Cześć, witajcie na kanale BrokułTV. Jestem przekonana, że bardzo często przeglądając nasze menu na kolejne dni napotykacie się na oryginalne nazwy potraw. Dzisiaj zajmiemy się dietą light, czyli dietą łatwostrawną, oraz dietą low IG, czyli dietą o obniżonym indeksie glikemicznym. Poznajcie Arka oraz Piotra, którzy tworzą dla Was te diety i którzy dzisiaj opowiedzą o produktach premium, których używają.
Cześć, jestem Arek, jestem odpowiedzialny za dietę light. Dzisiaj chciałbym Państwu przybliżyć niektóre ciekawe, nieszablonowe składniki, które używamy, przygotowując Państwa dietę. W diecie lekkostrawnej używamy mnóstwo różnorodnych świeżych ziół, dlatego że wspomagają trawienie i są zbawienne dla naszego układu pokarmowego. Jednym z nich jest melisa. Używaliśmy ją, przygotowując libańską sałatkę fatusz. Państwo pewnie kojarzycie ją z uspokajającego naparu. My jednak ze względu na jej fajny cytrusowy posmak użyliśmy jej w postaci świeżych, siekanych liści. Następnym produktem premium, który chciałbym Państwu przedstawić, jest sumak garbarski, który jest idealną alternatywą dla kwasku cytrynowego. Poza tym obniża poziom cukru i cholesterolu we krwi oraz wykazuje właściwości antyoksydacyjne. Ostatnio używaliśmy go, przygotowując dip do wcześniej wspomnianej sałatki. Poza świeżymi ziołami w diecie light używamy różnych niestandardowych olejów, m.in. oleju z pestek moreli. Olej ten bogaty jest w kwasy omega-3 i zmniejsza ryzyko występowania zgagi oraz niestrawności. Na koniec chciałbym przypomnieć, że w diecie light, czyli diecie łatwostrawnej, nie możemy używać składników takich jak cebula, czosnek i przypraw takich jak pieprz lub chili. Lista jest naprawdę długa. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach pod tym filmem.
Cześć, jestem Piotr, prowadzę kuchnię Low IG. Mamy parę produktów takich premium, które używamy bardzo często u siebie. Pierwszym produktem premium jest stevia. Jest to zamiennik cukru pochodzenia roślinnego, bardziej słodszy niż nasz normalny pospolity cukier, używany do diety low IG, dlatego gdyż ma niższy indeks glikemiczny niż pozostałe cukry osiągane na rynku. Używamy go do deserów, ciast, różnego rodzaju mas, a także nawet zdarzają się w potrawach słonych, jako przebicie smaku słoności czy też kwasowości. Ale bardzo trzeba z nim uważać. Jest bardzo, bardzo mocno skoncentrowany i przez co jest bardzo słodki. Można z tym przesadzić. Kolejnym takim produktem jest cukier kokosowy. Wytwarza się go z kokosa, suszy się go, podgrzewa, później się go krystalizuje. To są nasze dwa odpowiedniki jakby cukrowe, które używamy głównie w naszej kuchni, ale również używamy innych zamienników cukru białego, bardzo popularnego na rzecz naszych odpowiedników cukrowych. Kolejnym produktem naszym jest sok z aceroli. Acerola jest bardzo bogata w witaminę C i jest naturalnym przeciwutleniaczem. Występuje w różnych postaciach. Jest to proszek bądź sok albo sok z domieszką innych owoców, by zniwelować kwasowość owocu. W naszym przypadku używamy soku naturalnego, czystego do naszych dań i potraw. Będzie on u nas występował w różnych postaciach, na przykład w twarożkach bądź placuszkach śniadaniowych. Ostatnim naszym produktem premium jest ziemniak. Nie jest to taki ziemniak spotykany normalnie w sklepach. Jest to specjalna odmiana, która się nazywa Lili. Niestety nie jest ona osiągana w sklepach, tak jak nadmieniłem, a my go używamy. Jest on używany w naszych produktach, w naszych daniach, które są dla Was przygotowywane i które Wy spożywacie, dzięki czemu macie namiastkę normalnego polskiego ziemniaka. Na zakończenie chciałbym podziękować za wysłuchanie tego, co miałem dla Was do powiedzenia na temat produktów premium. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, napiszcie to w komentarzach, a ja Wam odpiszę. Smacznego!